Wystawiane przed domy śmietniki psują wizerunek toruńskiej starówki. Celem budowy podziemnych pojemników na odpady jest nie tylko poprawa estetyki odwiedzanej przez turystów części miasta, ale także polepszenie stanu sanitarnego i komfortu zamieszkania. Takie rozwiązania z dobrym skutkiem zastosowano już w wielu europejskich i polskich miastach.
Już nie będziemy gromadzić to w pojemnikach, które są zlokalizowane na podwórkach czy na ulicy, czy nie będziemy wystawiać worka ze śmieciami przed posesją, a z tym workiem będziemy szli właśnie do tych podziemnych śmietników i tam będziemy je gromadzić.
Na starówce wytypowano już 13 miejsc, gdzie mogą powstać podziemne pojemniki na odpady. Koszt jednego takiego obiektu przystosowanego do selektywnej zbiórki z kioskiem wrzutowym to około 200 tysięcy złotych. Miasto będzie się ubiegać o unijną dotację na to przedsięwzięcie.
Robiliśmy rozpoznanie wśród producentów, wiemy, jakiego typu pojemniki są dostępne na rynku, w jakiej technologii wykonane, z jakimi usługami dodatkowymi, typu właśnie karta chipowa i w jaki sposób mogą te pojemniki czy same wyjeżdżać spod ziemi, czy po prostu być wyciągane poprzez dźwig. Także rozeznanie rynku zostało wykonane.
Przechodniów mijających tradycyjne śmietniki stojące przed kamienicami na starówce zapytaliśmy, co sądzą o pomyśle podziemnych pojemników na odpady.
No myślę, że dobry pomysł by był.
To myślę, że takie będą lepsze, podziemne. Że będą dużo lepsze.
W najbliższych dniach rozpoczną się konsultacje z mieszkańcami starówki co do lokalizacji czterech pierwszych podziemnych śmietników, które mają być wybudowane już w przyszłym roku.
W ramach konsultacji zaprosimy mieszkańców Starówki na spotkanie, które odbędzie się 10 września w Młodzieżowym Domu Kultury przy ulicy Przedzamcze. Rozpoczęcie spotkania o godzinie 18. W trakcie spotkania będzie można zapoznać się ze szczegółami tego, gdzie są planowane te miejsca na podziemne pojemniki, będą mapy, wizualizacje. Będzie można zagłosować na te miejsca, gdzie w pierwszej kolejności pojemniki powinny powstać. Wśród uczestników spotkania zostanie rozlosowanych 10 domowych pojemników do segregacji odpadów.
Swoje opinie dotyczące podziemnych pojemników na odpady można przekazywać także za pośrednictwem internetu.